Ta! Ta! Jestem! Jestem swój! Wielu ci to powie, dla niewielu chuj, dla lapsów w cudzysłowie. Rap, rebela, ogień z naszych ust. Do nas to dociera, specyficzny gust. Jednak ktoś odbiera, wiem, że będzie dobrze. Ten rap nie umiera, do wielu to dotrze. A ten kto nas poprze, to dla niego piona. Jeszcze raz powtórzę, południowa strona. Prora w końcu ruszy, słabe uszy będzie kruszył. A jak go zabraknie, jak brak wody będzie suszył. Mikrofony dają ogień proste i skuteczne. Twoje komentarze są śmieszne i zbyteczne. Nie zmienię swego zdania, choćby nie wiem co. Nie zmienię swej postawy, choćby nie wiem kto. Mamy swoją jazdę, teraz masz jej próbę. Waleczne słowa oraz bity grube.